O tego to nie powiem. Muszę strzelać. Olek, ile jest zakrętów na torze Poznań?
trzynaście, więcej, piętnaście?
Nie wiem.
siedem albo osiem?
Nie wiem.
Nie liczę.
Też nie liczę.
czternaście.
Nigdy tego nie, nie liczyłem, ale dużo.
Policzmy. Duża patelnia. Tutaj zakręt diabła, tak, tak, Słotwiński, Słowiński, nawet nie, nie zapamiętałem. Później czwóreczkę mamy taką szybką. Wchodzimy, wchodzimy szybko w piąty, w piątą małą patelnię. <clears throat> Z małej patelni znowu mamy szybki lewy, tak, to już mamy szósty, później pod trybunami siódmy. Za trybunami ósmy, tam jest bardzo nierówno, trzeba uważać. Pod dębami dziewiąty. Dziesiąty wchodzimy tu prawie pod mosteczek, jedenasty, dwunasty wyjście na prostą, tak? Dobrze policzyłem?